Witam Was prosto z mojej pracowni uważnego tkactwa, gdzie świt zastał mnie nad fotografiami kilimów Scoarțe. Ich kolory i wzory zapierają dech w piersi. A ten oto utkany jest ręcznie z owczej wełny farbowanej naturalnymi barwnikami. Takimi, uwaga, nie trują. A wzory motywów bardzo uproszczone, a mimo to hipnotyzujące. Całość utkano splotem płóciennym z użyciem techniki szpareczkowej. Zapewniam Was, prostszej metody tkania wielobarwnego nie znajdziecie. No chyba że ktoś marzy o tkaniu wyłącznie pasków albo kratek. Zanim przejdę do pokazania, jak projektuję kilim, coś Wam pokażę. Kompozycję wszystkich kilimów, jak i tego, można rozłożyć na mniejsze kompozycje, te zaś na poszczególne motywy. Startując z projektem kilimów, oczywiście zaczynam od tematu, a później zaczynam od wyboru motywów. Ta wiązanka z trzech tulipanów o lekko zachwianej symetrii jest idealna, by pokazać Wam zasadę projektowania motywów. Na początek proponuję skalkowanie, odwzorowanie motywów wprost, bez własnej interpretacji i stylizacji. Teraz skupię się na narysowaniu tylko główki tulipana. Kopiuję tylko raz, bo w wiązance powtarza się on trzykrotnie. Widzicie, składa się on z prostych linii i skosów, wyłącznie kąt prosty i sześćdziesięciu stopni. Zaraz powiecie, o, każdy tulipan, każda wiązanka delikatnie się różni. Krzywizna łodygi, odcień płatka albo drobny feler w nici. O, to prawda, właśnie to ślad ludzkiej ręki tkacza, urok naszej niedoskonałości. Poznaliście dziś pierwszy z całej palety środków formalnych, transpozycję, czyli kalkowanie, przeniesienie motywu w nowy kontekst. Ze starego kilimu wydobyłam jeden kwiat i dałam mu nowe życie. W innej formie, nadającej się już jako projekt do tkania, ale z tym samym sercem. W kolejnym odcinku zobaczycie, jak forma tego kwiatu potrafi się zmieniać, nie tracąc swojej tożsamości. Zasubskrybuj kanał, ten kilim opowie jeszcze niejedną historię.